Witam wszystkich bardzo serdecznie w odcinku, w którym po trzech miesiącach od zaczęcia grania na tym yy, świecie wreszcie zmierzę się z Witherem. Jest to odcinek, w którym wreszcie pokonam, przynajmniej będę starał się pokonać Withera. Jestem na maksa przygotowany, yy, super mega dużo potek, główki mam, dwa miecze, ten raczej będzie lepszy, na Withera ma Smite pięć. Mm, no trochę się boję, ale mam nadzieję, że odcinek będzie pełen wrażeń. A więc tak, pójdźmy, weźmy sobie nasz bitewny shulker box, w którym mam wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy na tą walkę. Weźmy sobie nasz, popatrzcie, oj, bitewny shulker box. No i co? Ym, przydałoby się również, właśnie zapomniałem o, o najważniejszym. E, czy nie jestem zupełnie przygotowany? Ym, o rzeczy, która nie jest w istocie jakoś bardzo przydatna, ale może mnie uratować z opresji, może mnie uratować. Więc dobra, e, ja pójdę po tą rzecz i widzimy się przy miejscu, w którym pokonam Withera. A to wszystko wydarzy się w tym miejscu. Tak, widzicie, mam mleko przy sobie na efekty właśnie yy, Withera. Mleko damy sobie tutaj, yy, bo nie będzie mi jakoś chyba bardzo przydatne. I weźmy sobie potki regeneracji dwa najpierw. Yy, Instant Health damy sobie tutaj. Weźmy sobie jeszcze Strength'a dwójkę. Naszą klatę. I te najpotrzebniejsze rzeczy. Czyli złote jabłko i marchewka. Zostawiam tutaj elytrę, ponieważ nie chciałbym jej stracić w wyniku żadnego wybuchu ani nic. Ten miecz też zostawiam. I zostaję z tym, co tutaj widzicie u mnie. Aha, jeszcze muszę zabrać kilka potek ze sobą, no tak. Zostaję z tym. Wchodzę na dół. Tam odbędzie się historia tego świata. Uuu. Popatrzcie, set. Protection cztery, Protection cztery, Protection cztery, Protection cztery. Dodatkowo na wszystkim Unbreaking. Aha, dobra. Tutaj jest wejście. Tutaj właśnie tam będę walczył. Zbiorę sobie bloki, żeby tam to zakryć. Aby bez problemu móc tam wejść, żeby on się nam nie wydostał, ten Wither. Tego byśmy nie chcieli. Jestem na wysokości czterdziestej szóstej, więc lawa jest około trzydzieści bloków pode mną.
Poważnie. Nie wziąłem głowek Withera. Widzimy się za chwilę. Tutaj postawię Withera. W tym miejscu. Wszyscy czekaliśmy na tą chwilę. Jem złote jabłko. Zrobię sobie taki tunel tutaj. Moi drodzy, wszyscy na to czekaliśmy. Odbędzie się teraz historia. Raz, dwa, trzy. <laughs> Naprawdę. Raz, dwa, trzy. Mamy to. Jest i Wither. Jest Wither. Zaraz wybuchnie i to mocno. Lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Lecimy. Daję radę, daję radę powoli. Ale mocno pada. Moj, co jest? Co? Tak łatwo? Naprawdę tak łatwo? Naprawdę? Tak wygląda walka z Witherem? Poważnie? Ja się tak przygotowywałem. A tu nic. Ja cię nie mogę. Naprawdę to jest takie łatwe, takie proste jest zabicie Withera? Nie mam pytań, no. Zabicie dziesięciu Witherów będzie proste. Dlaczego tak szybko? To było nawet nie trzydzieści sekund. A ja mam... Poważnie? Tak wygląda najpotę... najpotężniejszy boss? Tak wygląda walka z najpotężniejszym bossem w grze? Serio? Okej, moi drodzy, Wither Witherem, ale nie pozostaje mi nic innego jak stworzenie po prostu beacona. pięć szyb, trzy obsydiany i na środek Nether Star. Mamy to. Mamy beacona.
<laughs> Ja, udało się. W następnym odcinku już pewnie go sobie położę, bo będę musiał e, żelaza dużo naprawdę zrobić. Chociaż mogę sobie nawet go teraz położyć. Okej, a więc czas, czas zacząć tworzyć naszą mm, mm, wieżę z beacona. Okej. pięć, dwa, trzy, cztery. E, chyba nie będzie, nie, nie starczy mi bloków. Oj, czekajcie, za, za szerokie to zrobiłem. Zdecydowanie za szerokie. Czy tam za wysokie. Tutaj. I zostało mi tylko kilka bloków. pięć bloków diamentu. Trzy bloki złota. No, brakuje mi siedmiu, pięciu bloków mi brakuje, żeby odpalić naszego beacona. No trudno. Pójdę do jaskini, pozbieram sobie żelazo i odpalę w następnym odcinku beacona, albo już będzie odpalony. Mm. No tak, wielkie rozczarowanie, pewnie moje, jak i wasze. To na tyle w tym odcinku, trzymajcie się, no i cześć. Fajne, bo fajna była walka z Witherem przy okazji.